Witam w drugim odcinku poświęconym historii słowieńskich kościołów. W pierwszym odcinku opowiadałem o chrystianizacji ziemi pomorskiej, ziemi sławieńskiej, a także o kościele świętego Jakuba, na, który znajdował się na terenie grodu w Starym Sławnie, czyli dzisiejszym Sławsku, oraz domniemanego kościoła lub kaplicy świętego Mikołaja, która prawdopodobnie mogła znajdować się już na terenie Nowego Sławna, czyli miasta lokacyjnego, które powstało prawdopodobnie w roku tysiąc trzysta siedemnastym, ale tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, być może nawet wcześniej. Od razu chciałem tu dokonać pewnej erraty, ponieważ w poprzednim odcinku e, powiedziałem, że e, ulica Świętego Mikołaja, przy której prawdopodobnie mogła znajdować się e, kaplica, e, e, odchodziła od części, e, od części północnej placu, tak, dzisiejszego kardynała Stefana Wyszyńskiego. E, To oczywiście nie jest, nie jest, nie jest rzeczywiście prawda, ponieważ e, ulica Mikołaja, Nikolajstrasse, tak jak ona nazywała się e, po niemiecku, odchodziła od części zachodniej, zachodniej placu. E, tu na mapie, na planie Farusa, planie miasta z lat dwudziestych dwudziestego wieku, widać ją tutaj w tym miejscu. Tu jest zaznaczony ratusz, który nie istnieje już, został zniszczony w trakcie drugiej wojny światowej. Tu w tym miejscu dzisiaj stoi właśnie dom handlowy Jantar. Na dzisiejszych zdjęciach lotniczych ulica ta przebiega właśnie w tym miejscu. W zasadzie obecnie zachował się tylko jej odcinek do, od placu do e, zabudowy bloków przy ulicy Powstańców Warszawskich. Tu od tego momentu, gdzie widać e, ustawione samochody e, i miejsca parkingowe, tu zaczyna się chodnik. E, I to jest właśnie to miejsce, w którym ta ulica jeszcze przechodziła przed wojną, a które uległo zatarciu w związku ze zniszczeniami, jakie miały miejsce w trakcie drugiej wojny światowej, jak i w związku z budową bloków przy ulicy, przy ulicy Powstańców Warszawskich i ulicy Matejki.
Także tyle, tyle względem wyjaśnienia tej kwestii. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć o kaplicy lub kościele świętej Gertrudy. Kaplice takie generalnie towarzyszyły na ogół miejscom kaźni, czyli miejscom, w którym wykonywano wyroki śmierci mocą wyroków sądów wyższych, które to sądy wyższe początkowo były sprawowane przez, przez, przez możnowładcę, który dokonywał lokacji miasta i nadawał miastu prawa, a po pewnym czasie były przekazywane w ręce Rady Miejskiej. I w Sławnie oczywiście również taki proces nastąpił. W roku tysiąc trzysta trzydziestym piątym Rada Miejska uzyskała prawa do wykonywania sądu i taki sądy, takie sądy oczywiście sprawowała i takie wyroki wydawała. Miejsce kaźni i samo właśnie samo miejsce, w którym miała znajdować się kaplica świętej Gertrudy według pierwszej wzmianki, która wspomina właśnie o, o, o kaplicy, wzmianki z tysiąc czterysta pięćdziesiątego ósmego i tysiąc czterysta pięćdziesiątego dziewiątego roku, było, było przed, przed bramą słupską. W kilku słowach, jeżeli chodzi o samą patronkę, czyli, czyli świętą Gertrudę, była to święta Gertruda z Nivelles i była to bardzo popularna w średniowieczu patronka kościołów, przytułków właśnie dla podróżnych, dla chorych, tak, bo, bo dzisiaj też jest ona właśnie patronką w, w kulcie Kościoła katolickiego, jest patronką podróżnych i, i chorych. Wzmianka y, wspomina właśnie, że y, miejsce to znajdowało się przed Bramą Słupską, y, o czym jeszcze później powiem dokładnie, gdzie to miejsce się rzeczywiście znajdowało, gdzie możemy przypuszczać, że ta kaplica stała.
Oprócz tego, że była to kaplica, która, która znajdowała się przy, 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 przy kaźni, czyli która była też związana niejako z, z wykonywaniem wyroków śmierci, tak, chowaniem ludzi, którzy zostali straceni przez kata, to także wzmianki, które się pojawiają dotyczące kaplicy świętej Gertrudy, wspominają o tym, że była to także kaplica, przy której był przytułek, czy też szpital. Szpital oczywiście należy go, nie należy go utożsamiać z dzisiejszym, z, z dzisiejszym szpitalem, tak? Nie był to szpital, w którym leczono ludzi. Były to raczej rzeczywiście przytułki, w których schronienie otrzymywali chorzy, podróżni. I te przytułki zawsze z takich, z takich czysto pragmatycznych względów i higienicznych, one znajdowały się właśnie zawsze poza murami miejskimi i tak to też miało miejsce, czyli ta, oczywiście to znowu wracając do tej kwestii miejsca przed bramą słupską w rozumieniu, w rozumieniu poza murami miejskimi, tak? Czyli tak jakbyśmy dzisiaj wychodząc z bramy słupskiej szli w kierunku dzisiejszej, dzisiejszego Urzędu Miasta, to właśnie gdzieś w tamtych rejonach moglibyśmy szukać owej kaplicy świętej Gertrudy. Tutaj oczywiście nie wiemy, bo tak dokładnych informacji niestety nie ma na temat tego, czy to była kaplica i osobno jakiś budynek szpitalny, czy kaplica przylegała do szpitala lub czy po prostu kaplica była częścią szpitala, ponieważ ówczesne średniowieczne szpitale wyglądały na ogół w ten sposób, że na początku wewnątrz budynku, na jego, na jego, na jego końcu, tak, patrząc od, od, od wejścia do tego budynku, znajdował się ołtarz, czyli normalnie była to jakby fragment, który był, był związany z, z odprawianiem mszy. I ludzie, którzy korzystali z tego przytułku, leżeli w łóżkach, które były właśnie ustawione w tym samym pomieszczeniu, w którym, w którym znajdowała się właśnie kaplica. Więc być może To wyglądało podobnie w Sławnie, czyli kaplica była częścią szpitala lub szpital, sam, sam szpital, w którym przebywali ludzie potrzebujący i chorzy, był osobnym budynkiem, a kaplica lub kościół, bo, bo, niektóre, bo jest też wzmianka, która mówi o tym, że był to kościół, było, był osobnym budynkiem. Ostatnia wzmianka o kaplicy pochodzi, o kaplicy świętej Gertrudy pochodzi z roku tysiąc sześćset szesnastego. Później rzeczywiście już tych, tych wzmianek nie ma i należy rzeczywiście przypuszczać, że kaplica ta została zniszczona właśnie w wieku siedemnastym, prawdopodobnie w wyniku, w wyniku działań wojennych w trakcie wojny trzydziestoletniej, które na pewno objęły swoim zasięgiem, te działania wojenne objęły swoim zasięgiem również Sławno i prawdopodobnie w wyniku tych działań kaplica ta została zniszczona. I jeżeli chcielibyśmy rzeczywiście teraz spróbować wskazać, gdzie ona była, gdzie ona tak naprawdę była, ta kaplica dokładnie, i ten cmentarz, ponieważ kaplicy towarzyszył również cmentarz, to należałoby, tak jak już wspomniano we wzmiance, szukać jej przed bramą słupską. Na mapie z roku tysiąc osiemset trzydziestego szóstego, która, na której widać Sławno właśnie, tak jak, jak wyglądało mniej więcej w tamtym czasie, czyli tutaj jest e, centrum miasta opasane murami, które są zaznaczone kolorem czerwonym, e, przedmieścia e, słupskie i przedmieścia, e, przedmieście słupskie i przedmieście koszalińskie, czyli to przedmieście, które, które było przy drodze na Słupsk i to przedmieście, które było na, drogę, na drodze na Koszalin. E, Brama Słupska znajduje się w tym miejscu, jest zaznaczona tą kropką. E, I tu widzimy e, ciągi wodne, czyli Moszczenicę, która przepływa, e, przepływa tu w tym miejscu na północ od, od miasta, most na Moszczenicy i następnie tu drogę, która prowadzi przy Moszczenicy, jakieś zabudowania po stronie zachodniej i w miejscu, w którym droga rozgałęzia się na, w poszczególne kierunki, czyli na północ, na zachód i na wschód, czyli na tutaj ta wschodnia droga to jest droga do Słupska, dzisiejsza ulica Gdańska tutaj właśnie przebiega w tym miejscu. Możemy dostrzec taki, takie pole, które tu niestety ym, jakość tej mapy nie jest wystarczająco dobra, żeby to e, zauważyć, ale tu wyraźnie wskazane są krzyże. Czyli jest to teren, który był wykorzystywany jako, jako cmentarz. Podobnie ma to się w przypadku mapy z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, która jest już mapą znacznie dokładniejszą i na której wyraźnie także widać ten, ten cmentarz. Czyli znowu mamy tutaj, tu kończy się teren Starego Miasta. W tym miejscu znajduje się brama Słupska. Tu mamy Moszczenicę, most na Moszczenicy, tu mamy park miejski. I tu idziemy właśnie w kierunku, tu dzisiaj jest Urząd Miejski i właśnie w, tu, gdzie ta droga się rozgałęzia, tak jak na, na mapie z, z tej pięćdziesiąt lat wcześniej, tu mamy właśnie ulicę Gdańską i tu w tym miejscu widać też wyraźnie zaznaczony symbol krzyża, który według legendy tej mapy oznacza miejsce, yy, cmentarz, tak? Miejsce, miejsce pochówku. Tu na tym zdjęciu, yy, które było wykonane z początku wieku, widać właśnie budynek, który zachował się do dzisiaj. Jest to budynek, w którym e, częściowo mieszkalny, częściowo w którym znajduje się e, sąd. E, jest to właśnie zdjęcie wykonane jeszcze przed e, momentem e, zbudowania e, budynku obecnej, obecnego, obecnej e, komendy policji. I jak widać tutaj właśnie są, widać tu jakieś drzewa, prawdopodobnie tu jakiś, jakiś jest również jakiś fragment muru i rzeczywiście prawdopodobnie cmentarz ten znajdował się w tym miejscu. O cmentarzu tym też tym wspomina się w takiej publikacji wydanej przez Progimnazjum, czyli dzisiejsze, czyli tą placówkę oświatową, które, w której dzisiejszy, w której dzisiaj znajduje się liceum. I tam wspomina się o tym, że był, że w tym miejscu znajdował się Nieczynny już cmentarz, który w tej wzmiance opisany jest jako, jako cmentarz, cmentarz Herrenkirchhof. Herrenkirchhof, co można tłumaczyć jako może cmentarz pański. Nie wiem, czy tutaj to jest, to jest najszczęśliwsze, najszczęśliwsze tłumaczenie. I właśnie również tam w źródle, które opisuje, tej, tym, z tym, tym, tym źródle z progimnazjum, również wskazane jest to, że na tym cmentarzu prawdopodobnie właśnie znajdowała się owa kaplica świętej Gertrudy. Jak wyglądała kaplica świętej Gertrudy? No tu ciężko powiedzieć, rzeczywiście no tutaj żadnych więcej wzmianek nie mamy, oprócz tego, że był to budynek, który został opasany murem. Nie wiemy, czy było to jeden budynek, czy zespół jakichś budynków. Tu możemy rzeczywiście tylko i wyłącznie pobawić się w pewne, w pewne, w pewne zgadywanie. Są miasta rzeczywiście niedaleko w sąsiedztwie Sławna, w którym kaplice świętej Gertrudy się zachowały. Między innymi jest to kaplica świętej Gertrudy w Darłowie, kaplica świętej Gertrudy w Koszalinie, czy kaplica świętej Gertrudy w Trzebiatowie. I tu jak widzimy, mamy jakby dwa, dwa rodzaje budynków, że tak powiem. Jeden, jeden rodzaj to budynki budowane na planie ośmioboku, a drugi rodzaj budynków to po prostu takie proste kościoły jednonawowe, czyli prawdopodobnie no, mógł, kaplica ta mogła wyglądać zarówno, zarówno w ten sposób, jak, jak właśnie kaplica koszalińska, jak i w taki sposób jak kaplica w Trzebiatowie. Czyli były to proste budynki, skromne budynki. Jeżeli były to kościoły, to niewielkie, jednonawowe. I, i tak właśnie mogła ta kaplica świętej Gertrudy wyglądać.